Witam Was na moim kanale. Przychodzę do Was z kolejnym filmem i dzisiaj poruszymy sobie kwestię, że życie nie wygląda jak na Instagramie i na Facebooku. Dlaczego dzisiaj chciałam poruszyć tego typu kwestie? Dlatego, że dzisiaj żyjemy w dobie internetu, w dobie, gdzie dzisiaj większość z nas zatraca granice, co jest prawdą, a co jest fikcją i ma z tym ogromny problem, ponieważ osoby posiadające też własne kanały bardzo często tą granicę zacierają i tak naprawdę użytkownik przestaje wiedzieć, co jest fikcją, a co jest ich prawdziwym życiem. Więc gdzieś tam ta granica się zaciera. Ale do czego zmierzam? Do tego, że bardzo dużo osób dzisiaj ma problem z akceptacją siebie, swojego życia, swojej sytuacji, w związku z tym, że żyje przez pryzmat życia innych osób. Psychologowie biją na alarm, że coraz to większa liczba osób, które do nich trafiają, to są osoby, które doprowadziły się do depresji czy frustracji tylko dlatego, że oglądały kanały różnych osób, które prowadziły tak zwane bogate życie. Może Wam się to wydawać niedorzeczne. Nie wiem do końca, jaki odbiorca w tym momencie będzie mnie oglądał w danym momencie, bo też wiadomo, że każda grupa odbiorców inaczej na to spojrzy. Inaczej odbierze to człowiek, który jest nastolatkiem, który jest bardzo młody, który po prostu w internecie szuka dodatkowych wrażeń, a też inaczej to odbierze człowiek, który ma trochę więcej lat, który jest dojrzały i troszkę inaczej patrzy na pewne rzeczy, więc tutaj każdy z tych odbiorców troszkę inaczej odbierze to moje nagranie. Natomiast chodzi mi o to, że człowiek zaczyna tak żyć życiem innych osób. Kiedyś, za moich czasów, tak to nazwijmy, ludzie oglądali sobie telenowele i żyli sobie takim fikcyjnym życiem tej idealnej miłości, cudownego życia i tak dalej. Ale równocześnie mieli świadomość tego, że to jest po prostu tylko film. Czyli nawet jeśli w pewien sposób idealizowali swoje związki czy swoje życie, to równocześnie mieli świadomość, że jeśli porównują to z tym konkretnym filmem, no to to jest film, a to jest życie. Więc jednak ta świadomość była w większym lub mniejszym stopniu. Natomiast dzisiaj w dobie internetu, w dobie YouTube'a, gdzie tych filmików jest tyle i gdzieś tam człowiek swoją rzeczywistość kreuje w zupełnie inny sposób niż ona faktycznie jest i ta granica jest na tyle zatarta, To bardzo często wielu osobom no wydaje się, że moje życie to jest takie nudne, takie bezsensowne, bo tu oglądam osobę, która ma lat 20. Ja nie będę tutaj wymieniała żadnych youtuberek czy youtuberów, ponieważ no nie to jest tutaj tematem tego filmiku, ale tak powiedzmy sobie na jakimś tam przykładzie osoba 20-letnia, która podróżuje po świecie, która ciągle imprezuje, która kupuje markowe ciuchy. I teraz jak taka przeciętna osoba, która właśnie skończyła liceum czy technikum, która stoi u progu swojej dorosłości, która jeszcze jest na utrzymaniu rodziców, ogląda takie filmiki takiej osoby, to ona się tym bardzo łatwo zachłysnie, bo dla niej te życie to jest jak z bajki. Ona nie zna takiego życia, a równocześnie to życie jest dla niej tak atrakcyjne, tak pociągające, że ona potem wchodząc w zwykły związek, idąc do pracy, to cały czas będzie miała takie poczucie, że moje życie jest nudne, bo jeśli ktoś dojrzewał, wyrastał na takich filmach, powiedzmy na takich vlogach, które w pewien sposób w cudzysłowie odzwierciedlają czyjeś życie, bo wiele też osób, które ma swoje kanały, bardzo często mówi, że pokazuje i stara się zapewniać, że tak wygląda faktycznie ich życie, a w rzeczywistości ono takiego nie jest. Też bardzo często już w dobie dzisiejszego czasu są różne spotkania z youtuberami i bardzo często wielu osób stwierdza, że ta osoba w zetknięciu osobistym, bezpośrednim jest zupełnie inną osobą niż tą, którą kreuje sobie na swoim kanale. Większość youtuberów, tych, którzy mają bardzo wysokie zasięgi, to tak naprawdę to są świetni aktorzy. To są ludzie, którzy, oczywiście to nie są profesjonalni aktorzy, ale to są ludzie, którzy tutaj perfekcję grania mają już bardzo dobrze opanowaną. Poza tym zobaczmy sobie tutaj te największe kanały, to tak naprawdę to cały sztab czasami ludzi pracuje nad pewnymi rzeczami, żebyśmy to mogli oglądać w takiej, a nie innej formie. Oczywiście w tym nie ma nic złego. Pamiętajcie, to nie jest tak, że my teraz swoim dzieciom będziemy zakazywać oglądać takich kanałów i tak dalej. Nie. Chodzi o to, żeby i dzieci, nastolatkowie i dorośli ludzie zdawali sobie sprawę, że to, co przedstawia nam internet, w dużej mierze jest po prostu kreowane. To jest tak samo, jak wrzucacie sobie zdjęcie. Ja myślę, że mało kto dzisiaj robi sobie jedno zdjęcie i wrzuca. Z reguły większość osób robi setkę zdjęć albo przynajmniej ileś tam I najlepsze wybiera i umieszcza po prostu na profilu, prawda? To już nie są te czasy, kiedy po prostu wrzucało się pierwszą fotkę i po prostu każdy ją oglądał. Nie. Dzisiaj w dużej mierze ludzie się do tego przygotowują, czyli też automatycznie w pewien sposób kreują swój wizerunek. Ale to, co chciałam tutaj poruszyć, bardzo dużo osób właśnie popada w depresję, ma duże problemy same ze sobą, w związku z tym, że im się wydaje, że ich życie jest takie nudne, prawda? Bo jak ogląda kanał kogoś, kto ma takie i takie życie, kreuje siebie w taki i w taki sposób, no to ona zaczyna popadać w doła, że ona tego nie ma. A prawda jest zupełnie inna, bo pewne rzeczy są pokazane, czasami drogie samochody są wynajmowane, czasami też były przypadki, kiedy pewna osoba pokazywała, że kupuje drogie torebki, a okazywało się, że były to podróbki i też gdzieś to tam później wyszło na jaw. Znaczy, chcę Wam uświadomić, żebyście nie patrzyli na swoje życie przez pryzmat tego, co widzę w internecie. Po prostu internet w dzisiejszych czasach my musimy traktować trochę tak jak telewizję, z przymrużeniem oka i zdawać sobie sprawę z tego, że wiele rzeczy jest wyreżyserowane. Nie mówię, że wszystko stuprocentowo, bo są kanały, które w dużej mierze pokazują rzeczywistość życia danej osoby, tylko że takie kanały, one z reguły nie mają takich zasięgów, jak mają właśnie ci, którzy w sposób świadomy kreują ten wizerunek. Natomiast to są czy tematyczne, no takim przykładem nawet jest mój kanał, gdzie tutaj po prostu no nie ma nic wyreżyserowane, bo to jest wiedza, z którą ja się tutaj z Wami dzielę w sposób taki, powiedzmy sobie wprost, bezpłatny, z pewnymi myślami, gdzie inne osoby słyszą to po prostu na płatnych szkoleniach, wy to macie po prostu tutaj na zasadzie filmiku. Oczywiście no zdawajcie sobie też sprawę z tego, że jest to w pewien sposób też reżyseria, a mianowicie taka, że ja nie mogę nagrać stricte pełnego materiału, który ja robię na szkoleniach, ponieważ to, co jest na szkoleniach, to, co jest płatne, to, co jest w pewien sposób zarezerwowane do danej grupy, no to ja też nie mogę po prostu udostępniać tego w taki sposób, że sobie wszystko gdzieś tam udostępniam w internecie z prostej przyczyny. Wtedy to by mnie pozbawiło pracy i nikt nie chciałby już korzystać ze szkoleń, no bo on by miał to bezpłatnie w internecie do odsłuchania, prawda? Aczkolwiek też zdawajcie sobie sprawę z tego, że Że takie sesje też zupełnie inaczej wyglądają niż tylko słuchania, ponieważ tam jest kontrreakcja, czyli tam mówimy sobie o pewnych rzeczach, są informacje zwrotne. Ja też oprócz szkoleń takich typowo właśnie, jak to się mówi, na żywo, wykonuję też sesje zoomowe. Myślę, że kiedyś czasem, jak ten kanał się bardzo bardziej rozbuduje, to myślę, że zrobimy sobie takie sesje tematyczne dla wybranej grupy osób, ponieważ takie sesje raczej przeznaczam dla jakiejś tam mniejszej grupy, nie robię tego masowo, tak jak się live robi, bo żeby dotrzeć z jakimiś informacjami do kogoś, to lepiej po prostu skupić się na mniejszej grupie. To zawsze ma większy tutaj wydźwięk niż robienie coś jako masówki, więc powiedzmy sobie, że w przyszłości tutaj być może sobie zrobimy tutaj coś takiego właśnie, że zaproszę niektórych z Was na taką prezentację, gdzie będziecie mogli mnie poznać też, może nie na żywo, <laughs> bo jednak to będzie też przez internet, ale po prostu widząc się już, zobaczycie, kto jest po tej drugiej stronie, ja też będę mogła Was poznać. Więc warto tutaj być sobie na tym kanale, warto tutaj w jakiś sposób komentować, czy pisać, o czym byście chcieli słuchać. No, tematyka jest dowolna i tak naprawdę ja dzisiaj poruszyłam tego typu kwestie, ponieważ to jest taki temat na świeżo. Wynika to z tego, że właśnie niedawno na swoich warsztatach miałam młodą mamę, która ma 29 lat, która po prostu powiedziała, że jej się już po prostu nie chce żyć, że ona ma już wszystkiego dosyć, że jej życie jest w ogóle, nie będę używała tutaj określeń, których użyła. I kiedy ja ją zapytałam, dlaczego ona tak uważa, dlaczego ma takie przeświadczenie o swoim życiu, i ona zaczęła właśnie używać tych argumentów, że inni to mają tak, że inni mają markowe ubrania, stać ich na wyjazdy zagraniczne, stać ich na drogie mieszkania. I ja jej mówię, no ale ty też przecież masz małe dziecko, masz kochającego męża, masz w pewien sposób dobrobyt, no tak to nazwijmy w cudzysłowie, no dobrobyt w sensie, że miała własne mieszkanie, że ten mąż pracował, ona nie musiała, zajmowała się dzieckiem, więc de facto nie miała jakiejś tam bardzo złej sytuacji życiowej, no ale na pewno nie miała takiej jak ta youtuberka, którą ona oglądała. I ona po prostu no i właśnie ona w którymś momencie mówiąc o tym, ona powiedziała, bo są ludzie, którzy mają tak i tak. I ona zaczęła właśnie porównywać, mówiąc o tej osobie. I ja wtedy zdałam sobie sprawę z tego, ja mówię, a dlaczego ty uważasz, że ta osoba tak żyje? A ona mówi, no bo przecież w ten sposób pokazuje to na swoich vlogach na YouTube. Ja mówię, ale ty sobie musisz zdawać z tego sprawę, że ludzie, którzy mają tego typu kanały, w dużej mierze mają dużo rzeczy wyreżyserowanych i ty nie wiesz, jak naprawdę wygląda życie tej osoby. I wtedy zdałam sobie sprawę, że takich ludzi jak ona jest bardzo dużo, którzy po prostu sami doprowadzają się do frustracji, do tego, że są nieszczęśliwi, że mają takie poczucie, że moje życie jest do dupy, za przeproszeniem. Mam nadzieję, że mi tu w jakiś sposób <laughs> nie ograniczą tego, używając takiego stwierdzenia. Ale musicie sobie zdawać z tego sprawę, że pewne rzeczy w internecie są wyreżyserowane, wykreowane. Nie porównujcie się z kimś, kto kreuje swój wizerunek w internecie. Jeśli już w ogóle porównywanie siebie jest negatywne. Porównywanie się do kogoś jest złe z prostej przyczyny. Każdy z Was jest inną osobą. A różnych osób nie porównujemy do siebie. To jest troszeczkę tak, jakbyście warzywo do owoca porównywali, prawda? Każdy z nich jest inny. U każdego patrzymy na inny czynnik i ciężko jest tutaj nam porównać, co jest lepsze, czy warzywo, czy owoc, prawda? No bo każdy z nich ma swoje jakieś tam plusowe funkcje. Natomiast my nie możemy tego jednoznacznie porównać, ponieważ to jest owoc, a to jest warzywo. I tak samo jest trochę z nami, że my też nie możemy się porównywać przez pryzmat innych osób, ponieważ my jesteśmy zupełnie inni. I zdawajcie sobie z tego sprawę, żeby się niepotrzebnie nie doprowadzać do frustracji, do złych myśli, do takiego doła, że ktoś ma się dużo lepiej niż my. Jeśli już w jakiś sposób chcemy się na czymś koncentrować, to skupmy się na sobie. I nie na porównywaniu, tylko na tym, co mi moje życie daje. Zamiast porównywać się z życiem innych osób, odpowiedz sobie na pytanie, co w związku z tym ty byś chciała osiągnąć, ty byś chciał osiągnąć, dokąd dążysz, co chcesz zrealizować w swoim planie. Lepiej patrz w tej perspektywie, bo to jest dla ciebie dużo korzystniejsze. Ponieważ tworząc swój własny plan na siebie, będziesz go realizował, a tym samym realizując go, będziesz w życiu szczęśliwy, prawda? Więc idźmy sobie tym tropem, a nie patrzmy na życie innych przez pryzmat internetu, czy telewizji, czy innych jakichś tam wyznaczników, bo bardzo często to są rzeczy kreowane.
Bardzo często to jest te życie tych osób zupełnie inaczej wygląda faktycznie. Kiedyś był taki, to było kilka lat temu, nie teraz, był taki kanał, który był dosyć popularny wśród właśnie kobiet, gdzie kobieta kreowała siebie na taką idealną partnerkę, natomiast później światło dzienne ujrzały zupełnie inny wymiar jej życia, a mianowicie tego, że tak naprawdę jej życie było dosyć trudne i traumatyczne, a ona poprzez swój kanał stworzyła sobie troszeczkę taką wizję tego, co ona by chciała mieć, a nie to, co faktycznie miało miejsce. Natomiast biorąc pod uwagę wydarzenia z jej życia rodzinnego i to, że pewne rzeczy ujrzały światło dzienne, po prostu zachwiało wizerunek tej osoby. I niestety wiele osób, które oglądało tą osobę, mogło się przekonać, że no było po prostu w szoku, jak faktycznie ona się wykreowała, a jak w rzeczywistości wygląda, bo tam główne te rzeczy wykreowane to była po prostu jej relacja z partnerem, to w jaki sposób ona to podskazywała, a w jaki sposób to miało w rzeczywistości. Dodam, że nigdy jej mąż nie wystąpił w jej materiale, na jej vlogu, tylko po prostu ona o nim mówiła. Ona go przedstawiała tak jakby idealnego partnera, a rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Więc tutaj też będę tym bardziej Was uczulała, żebyście po prostu mieli tą świadomość, że nasze życie to nie jest życie takie, jakie wielu z nas kreuje. Poza tym tak naprawdę wiele osób, które prowadzi zwykłe życie, to ono nie jest jakoś specjalnie rozrywkowe i tak naprawdę większość z nas żyje w takiej monotonii życia, w większym lub mniejszym stopniu, ale ona jest obecna w naszym życiu i tego się nie bójmy powiedzieć, bo mało jest takich osób, które mają ogromną dynamikę życia, gdzie po prostu przez wiele lat u nich jest ogromna dynamika rozwojowa i ich życie jest na bardzo wysokich obrotach, że się non-stop coś dzieje, coś. To jest mało takich osób. Natomiast większość ma tak, że ma oczywiście okresy lepsze, gorsze, ale u większości ludzi po prostu na danym etapie gdzieś tam ta zwykła proza życia się pojawia, prawda? I nie bójmy się tego, miejmy tą świadomość, wtedy nie będziemy się tak buntować przed tym, nie będziemy po prostu rozpaczać, że nas to dotknęło i to jest coś złego. Tak będzie nam łatwiej. Ja myślę, że to tyle na ten temat. Myślę, że dosyć dogłębnie, dosadnie Wam go przybliżyłam. Ja myślę, że wiele osób zdaje sobie z tego sprawę. Natomiast no tutaj macie to troszeczkę tak, powiedzmy sobie, bardziej dogłębnie pokazane i żebyście mieli po prostu świadomość tego, że oczywiście oglądajcie fajne, ciekawe kanały, natomiast nie próbujcie swojego życia porównywać przez pryzmat tych kanałów, bo to nie jest dobra opcja. Tutaj po prostu na własne życzenie nabawicie się frustracji i po co Wam to. To tyle na dzisiaj. Niedługo będzie kolejny filmik, bo ten trafia tutaj z opóźnieniem, więc niebawem będzie kolejny. Myślę, że Wam się podobało. Zostaw komentarz, zostaw opinię, zasubskrybuj, jeśli masz ochotę. Do usłyszenia i pozdrawiam.